Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Twórczyni Światów. Ta krótka seria nagrań o archetypach jest oparta na niezwykłej książce Podróż autora. Struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy autorstwa Christophera Voglera. Omówię każdy archetyp ze względu na jego funkcje psychologiczne, które odnoszą się do postaci literackiej jako osoby lub do tego, jakie emocje może taka postać wzbudzić w czytelniku. Wyjaśnię także wybrane funkcje dramaturgiczne, czyli to, jaką rolę może odegrać dany archetyp w historii oraz problemy i rodzaje tego archetypu. Strażnik progu jest kolejnym archetypem, który będziemy omawiać. Strażnik progu symbolizuje przeszkody napotykane przez bohatera, fizyczne lub niefizyczne. Jest potężnym strażnikiem, który powstrzymuje niegodnych od przekroczenia progu i wkroczenia na nową ścieżkę. Funkcje psychologiczne strażnika progu. Strażnik progu reprezentuje zwyczajne przeszkody, jakich doświadczamy w realnym życiu. Reprezentuje i symbolizuje wewnętrzne demony, obawy, lęki, które powstrzymują nas i sytuacje, kiedy próbujemy dokonać zmiany w naszym życiu, ale napotykamy przeszkody. Najważniejszą funkcją psychologiczną strażnika progu jest zrozumienie, że jego obecność i przeszkody, jakie kładzie bohaterowi pod nogi, nie pojawiają się po to, aby bohatera powstrzymać, ale po to, aby go przetestować. Strażnik progu ma dwie funkcje dramaturgiczne. Po pierwsze, jest to przeprowadzenie próby, czyli postawienie bohatera przed testem, przed zagadką, jak Sfinks.
I bohater może podejść do próby z otwartymi oczami lub nieświadomie. Bohater może próbować uciekać, atakować, obchodzić strażnika, spróbować go przechytrzyć, zaimponować mu, dać łapówkę, może nawet zamienić w sojusznika albo wejść w jego skórę, czyli na przykładzie przywdziać mundur wrogich wojsk, aby przedrzeć się przez zasieki. Bohater przez chwilę staje się samemu sobie wrogiem. Takie przeprowadzenie próby i przetestowanie bohatera, sprawdzenie, jakiego sposobu bohater użyje, aby przejść na drugą stronę, jest najważniejszą funkcją. Natomiast kolejną funkcją jest zwiastowanie nowej mocy. Strażnik progu nie pojawia się wtedy, kiedy wszystko idzie jak z płatka, a bohater nie zmienia się. Strażnik progu pojawia się wtedy, kiedy sukces pojawia się na horyzoncie. Ponieważ sukces bohatera zależy od tego, czy bohater zrozumie, że ten sprawdzian jest zapowiedzią uzyskania nowej siły lub nowej świadomości. I co jest ciekawym zabiegiem literackim, to postawienie bohatera w sytuacji, kiedy bohater może wejść w skórę strażnika progu, poczuć, jak to jest stać na tej krawędzi, być może nawet współczuć mu w sytuacjach, kiedy strażnikiem progu jest przyjaciółka głównej bohaterki, która próbuje odwieść ją od zmienienia swojego życia, na przykład wyjazdu za granicę lub e, rozwodu. Bohater, stając twarzą w twarz ze strażnikiem progu, przywdziewając jego skórę, może zyskać zupełnie nową perspektywę i nową siłę. Rodzaje strażnika progu. Strażnik progu może być postacią pozytywną, negatywną lub neutralną. Pozytywnym strażnikiem progu może na przykład być mentor, który nie przepuści ucznia lub nie dopuści ucznia do udziału w narodowych walkach, dopóki ten nie zda ostatniego testu. Negatywny to taki, który będzie próbował odwieść bohatera od podjęcia nowej drogi, być może grożąc mu lub stawiając przeszkody nie do przeskoczenia lub przeszkody, do których przejścia bohater musiałby przygotować się w sposób niecny, musiałby być może nawet złamać swój kodeks moralny i sprawdzenie, jak bohater poradzi sobie z takim wyzwaniem. Strażnik progu może też być podzielony na rodzaj, w zależności od tego, jak bohater może wejść z nim w interakcję.
Są tacy strażnicy progu, którzy muszą uzyskać odpowiedź na zagadkę lub test. Tacy, których trzeba przechytrzyć, tacy, których trzeba obejść lub nawet strażnicy progu, których trzeba wchłonąć i być może zamienić nawet w sojusznika. I ostatnim rodzajem strażnika progu jest to, czy strażnik progu jest człowiekiem, czy inną postacią w książce, rzeczą lub nawet samym nastawieniem bohatera, którego powstrzymuje. Może to być bardzo honorowy, nawet za bardzo honorowy kodeks moralny, który nie odpowiada sytuacji i realiom, w jakim znajduje się bohater. Może to być coś, czego dowiedział się w dzieciństwie, nauki od rodziców, może zasady społeczne, których boi się złamać. Nastawienie, czyli taki wewnętrzny strażnik progu, może być bardzo ciekawe dla bohatera i dla czytelnika, ponieważ w realnym życiu my również mierzymy się z wewnętrznymi i zewnętrznymi strażnikami progu. Bardzo serdecznie polecam Ci książkę Podróż autora. Struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy Christophera Voglera. Sprawdziłam księgarnie internetowe i ta książka wciąż jest dostępna. Doskonale wiem dlaczego. Tak jak archetypy i podróż bohatera, podróż autora i autorki jest ponadczasowa. A jeśli Ty też chcesz zostać twórczynią światów i jeśli szukasz towarzyszki w podróży pisarki, to zasubskrybuj ten podcast. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!